Witam pasjonatów domowego wędzenia. Ponieważ nasz świat zmienia się z analogowego na cyfrowy, chciałbym zaprezentować dzisiaj wędzarnię ze sterowaniem cyfrowym, a będzie nim model U W D sto pięćdziesiąt firmy Borniak. Zapraszam do obejrzenia filmu. Za moimi plecami widzicie Państwo model wędzarni Borniak U W D sto pięćdziesiąt ze sterownikiem cyfrowym. Sterowanie cyfrowe dla użytkownika ma kilka niewątpliwych atutów. Przede wszystkim łatwość ustawienia temperatury oraz łatwość odczytu temperatury, bo widzimy te nastawy na wyświetlaczu sterownika. Oczywiście stabilizacja temperatury jest tej, w tej wędzarni jest bardzo precyzyjna i tutaj rozbieżności pomiędzy temperaturą nastawioną a uzyskiwaną w szafie wędzarniczej wynoszą plus minus jeden stopień Celsjusza. Jest jeszcze kilka udogodnień, które chciałbym pokazać i zapraszam do obejrzenia szczegółów sterownika oraz samej wędzarni. Przyjrzyjmy się naszemu sterownikowi. Przede wszystkim tak na pierwszym takim planie widać gałeczkę. Widoczny jest również wyświetlacz oraz przełączniki znajdujące się po lewej stronie panelu sterowania. Jeśli chodzi o ustawienie temperatury, to wykonujemy to w następujący sposób. Należy przycisnąć tą gałeczkę i zaczynają nam mrugać tu cyfry oraz przekręcić tak, żeby ustawić na wyświetlaczu żądaną temperaturę. Po ponownym przyciśnięciu mamy zatwierdzony, zatwierdzoną temperaturę, którą chcemy uzyskać w szafie wędzarniczej i zespół grzewczy rozpoczął pracę. Praca zespołu grzewczego jest sygnalizowana tą czerwoną kropeczką znajdującą się po prawej stronie na dole. Widzimy właśnie, pojawia się i znika. Jeśli ta kropka mruga, to znaczy, że zespół grzewczy pracuje w systemie takim impulsowym. Jeśli będzie się paliła cały czas, to znaczy, że grzałka pracuje na sto procent. Dobrze, do czego służą te dwa włączniki znajdujące się po lewej stronie na panelu sterowania? Ten górny będzie nam podawał napięcie na osuszacz, a ten dolny na dymogenerator. Oczywiście te urządzenia muszą być podłączone do sterownika, aby to się wszystko odbyło. Na razie to tylko symulujemy taką pracę. No i zobaczmy, jak wygląda teraz sterownik z tyłu. Przede wszystkim tak, widzimy włącznik, więc jeśli chcemy załączyć cały sterownik, należy uruchomić ten włącznik. Jest też kilka gniazd. Na samym dole, tu pokażę palcem, to jest gniazdo, które służy do podłączenia zasilania. Jest też gniazdo drugie, bardzo podobne, takie komputerowe, na, opowiem za chwileczkę, do czego służy. Żeby podłączyć zasilanie, to oczywiście włączamy tutaj.
No i widać, że jak najbardziej zasilanie zostało podłączone. Pali nam się czerwona dioda w włączniku i z przodu będziemy oczywiście mieli podświetlenie na wyświetlaczu. I teraz zobaczmy, wyżej podłączyłem do tego gniazda osuszacz. Osuszacz umieszczamy oczywiście w otworze technologicznym, w którym normalnie jest podczas wędzenia umiejscowiony dymogenerator. I pamiętamy, że z przodu znajduje się włącznik. Jeśli tutaj poddamy napięcie na osuszacz, to urządzenie nam pracuje, co chyba słychać w tle. To jest bardzo wygodna opcja, dlatego że tu mamy dużo mniej tych przewodów, które gdzieś tam będą nam się tak naprawdę no, będą nam przeszkadzały gdzieś przy komunikacji. A tak sobie kabelek wisi, jego można ewentualnie skrócić, jak ktoś sobie życzy, i wtedy tak naprawdę w dosyć wygodny sposób no, podłączamy te dodatkowe takie urządzenia peryferyjne, tak to nazwijmy, do, do panela, do panelu sterowania. Istnieje możliwość podłączenia dymogeneratora w dwojaki sposób. Po pierwsze bezpośrednim, bezpośrednio kablem do gniazda zasilającego, czyli oddzielny kabel będzie nam zasilał grzałkę w urządzeniu wędzarni, a oddzielny kabel będzie zasilał nam dymogenerator, ale producent pomyślał też o naszej wygodzie. Można to podłączyć w następujący sposób. Przede wszystkim tak, do dymogeneratora podłączamy taką końcówkę, to się nazywa damską, już podłączone. I podłączamy do sterownika cyfrowego końcówkę z drugiej strony, która ma takie bolce, fachowo to się nazywa męska, i włączamy do sterownika. I w tej chwili podłączyliśmy dymogenerator bezpośrednio do sterownika wędzarni i możemy załączyć tak, najpierw oczywiście na panelu sterowania musimy uruchomić przełącznik. Trochę mi to niewygodnie, ale mam nadzieję, że Państwo widzicie. Kolejny przełącznik, który znajduje się na, na dymogeneratorze, tak, na, na obudowie dymogeneratora. I teraz słychać, że y, dymogenerator rozpoczął pracę. Sprężyna, która podaje zrębki na koniec tej lancy dymogeneratora, zaczęła się obracać. Wewnątrz wędzarni zarówno miseczki, o których też mówiłem wcześniej przy okazji omawiania wędzarni U W sto pięćdziesiąt. Mamy też tą misę odgrodową, dzielącą nam tą część technologiczną od części roboczej. Oczywiście trzy poprzeczki, pięć haczyków typu S i pięć haczyków do ryb oraz nie zapomnijmy o półce.
Zobaczymy. To jest całe nasze wyposażenie. Mam nadzieję, że w tym krótkim materiale przedstawiłem Państwu najważniejsze parametry wędzarni Borniak model U W D sto pięćdziesiąt. Pamiętajmy, że do modeli sto pięćdziesiąt możemy maksymalnie, e, włożyć między osiemnaście a dwadzieścia kilogramów wsadu do wędzenia. Osoby zainteresowane dobrymi wędzarniami zapraszam na naszą stronę internetową, którą znajdziecie Państwo pod adresem w w w kropka wedzigrilluj kropka p l. Zapraszam.